Cześć, witajcie moi kochani z ogólnych porad prepersowskich. Dzisiaj troszkę o paleniu drewnem, w takim oto śmiesznym kominku produkcji, że tak powiem, wschodniej. To już kiedyś było na moim kanale. Tu jest pompka, którą zaraz włączę. Tu jest zegar temperatury na powrocie. To do tej temperatury trzeba sobie dodać cztery pięć stopni ciepła, wtedy będzie temperatura jaka jest w obiegu. Ja tutaj położyłem sobie taki szamot. To jest to prawda temperatura maksymalnie sześćdziesiąt stopni, bo tu jest zbiornik na wodę. Ale dookoła, no tutaj suszą mi się moje kawałki drewna. Troszkę jeszcze to dodatkowo trzyma, gdyż to są cienkie, cienkie blaszki. Tutaj w tym piecem nie możemy palić w nim węglem, możemy nawet dziesięć procent węgla dorzucić, jakieś dwa trzy kawałki na noc. No i wtedy mamy, że tak powiem, podtrzymanie tego ciepła. I słuchajcie, no i tak, no jest trochę drewna suchego, trochę jest mokrego. Widzimy, to się pali tak ciula, to i moi drodzy, tak, tu mamy jakiś akacja, klon. Tu jest jakiś bukszpan, jakieś twardsze drewno ciemnego sortu. Jeszcze widzimy tu jakieś żyłka. Tutaj mokra, znaczy to jest świeże, świeże drewno. A tu mamy też takie coś, tylko ja je tu oskurowałem, moi drodzy. Dlaczego ja je oskurowałem? Bo teraz jest sezon mokry. Rosa, już za temperatur, szron niekiedy rano. I słuchajcie, mamy coś takiego po, po zerwaniu. Coś takiego. E, taka mokra kora, ponieważ to jest zbutwiałe dziadostwo. Moi drodzy, to nie jest zbutwiałe dziadostwo. Bo to, moi drodzy, po wyschnięciu jest znakomitą rozpałką. To możecie trzymać razem z krzesiwem. O, takie, słuchajcie, niepozorne frędzle. E, problem mam z wyostrzaniem. Nowy, te, nowy mam telefon. Także ten filmik zobaczymy jak będzie, bo nie do końca ustawiłem wszystko. Być może parametry wideo będą gorszej jakości, ale staram się mówić i głośno, i żeby obraz był w miarę stabilny. I to te, te włókna zawierają, słuchajcie, olejki, związki eteryczne, które się bardzo świetnie palą. A ja dlatego obrałem, po to, żeby móc je tym drewnem już palić. Bo ja czasami chodzę na takie zwane wiatro, wiatrołamy i patrzę, co jest połamane. Niektóre leżą gałęzie, pnie, duże takie powalone, parę tygodni, parę miesięcy, parę lat. Niektóre są parę dni. I ciężko to dokładnie, że tak powiem, dojść. Jeżeli coś takiego widzimy, o, taką gałązkę, tu widzimy, że jest pączek, to wiemy, że to jest wszystko świeżyzna. I żeby to się przyspieszyć, suszenie i palenie, to właśnie ja to koruję. Ja to koruję, nożykiem zwykłym zdzieram to, słuchajcie, na blachę. Na blachę daję i po prostu to się fajnie, moi drodzy, rozpala. To się fajnie rozpala. Jeszcze mam coś takiego innego, słuchajcie, w woreczku.
Zbutwiałe, przerobione drewno. A skąd ono jest przerobione? Moi drodzy, przez gryzonie. Szczury, wiewiórki, myszy. Czasami na starych strychach takie coś możecie znaleźć gdzieś w rogach, gdzie są główne węgła, główna konstrukcja, że tak powiem, stare drewna. Ja to, słuchajcie, zamiotłem i to jest praktycznie wszystko przerobione. Być może część to jest politury, ale raczej to jest wszystko, widzimy, drewno, być może jakieś stare książki. To jest bardzo stare i to się świetnie, moi drodzy, sprawdza. No, widzimy, to tak wszystko się to tak pali średnio śmiesznie. Troszkę sobie tego, słuchajcie, sypniemy. I zaraz będzie efekt wow, moi drodzy. Trzeba tylko troszkę poczekać. Wiadomo, tu sobie uchylamy trochę cuk. Proszę bardzo. Efekt wow. A ten paprok tutaj, moi drodzy, to jest jak palimy drewnem żywicznym, moi drodzy, i nam się coś przyklei do szyby. Także starajcie się dalej, palenisko zróbcie sobie nie na środku, tylko dalej. O, jest power. I w tym momencie ja już sobie odpalam. Odpalam pompkę. Odpalam sobie, moi drodzy, pompkę. Nigdy, a, zawsze to powinno być pierwsze włączone, moi drodzy. Ja to sobie odpaliłem. Następuje rozruch. Moc szczytowa. I tu mamy teraz, moi drodzy, oj, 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 coś mam problemy straszne z wyostrzaniem. Czekajcie, moi drodzy. O, to jest tryb auto. Oj, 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 oj. Powiem szczerze, nie wiem czemu tak jest. O, jest, złapała ostrość. Tu mamy różne tryby. Metry sześcienne, waty. A tu, moi drodzy, sobie przełączamy. W zależności jak jest usytuowany zbiornik, gdzie jest pale, gdzie jest kocioł, a gdzie są kaloryfery. Tu są prędkości i moce. No faktycznie ten telefon muszę ustawić, moi drodzy, żeby to było. Stała wysokość, a tu jest rozpalanie i tryb, jeżeli musimy dźwigać wodę e, ze zbiornika na wyższe kondygnacje. Ja daję na tryb auto. To jest, moi drodzy, siedem watów. Teraz taka ważna uwaga. W razie W, w razie braku prądu, jeżeli mamy, tak powiem, w najlepszym trwa rozpalanie i palimy w piecu, warto zaopatrzyć się o malu, malu, maleńki, dosłownie dwudziestowatowy, nawet piętnaście dwadzieścia watów pociągnie falownik na akumulator, który sobie takie coś przełączamy od razu. Przykładowo z gniazdka wyciągamy Przepinamy w takie coś i mamy po prostu taki bufor na parę godzin, żeby nam ta pompka ciągła, słuchajcie, nawet parę, kilkanaście godzin. Jest dobry akumulator i taki fajny przetworniczek, słuchajcie, na AliExpress kupimy już za siedemdziesiąt osiemdziesiąt złotych. No do dwustu to już kupimy naprawdę bajer. Ale bym poszedł na jakość, nie na waty, bo im bardziej będziemy pobierać watów, tym szybciej akumulator nam klęknie. Taka wskazówka, moi drodzy, a teraz coś na rozweselenie oka. Idziemy zobaczyć coś fajnego. Moi drodzy, listopad to nie jest powód do załamki. Tu jest moja dojrzewalnia, słuchajcie, pomidorków. Tutaj uratowałem komarzycę, bo komarzyca, moi drodzy, nie wiem czy wiecie, ale komarzyca może być, może być e, całoroczna. A tu, moi drodzy, już pod grzejniczkiem w pokoju mamy papryki. Tam mamy dwa osobniki. Ten się jeszcze wybarwia. Byłoby tego więcej, moi drodzy, ale już jest pogoda niestety mała, więc te kwiatki, które tu są, prawdopodobnie są zapylone. No chyba że jeszcze sztukowo, być może jakaś papryka jeszcze będzie. O. I może coś jeszcze się uda tutaj z tych kwiatostanów zawiązać. A raczej na to nie liczył. A tu mamy małe papryczki chili w formie sadzoneczek. I nie wiem, czy jest sens teraz je przesadzić. Ja mnie teraz nie przesadzał. Poczekamy na okres marzec. Zobaczymy, co z tego będzie. Także, moi drodzy, papryka też można uprawiać, że tak powiem, cały rok w odpowiednich pomieszczeniach. O, tu jeszcze jedna, a tu mamy, uratowałem, ktoś wyrzucił na śmietnik, słuchajcie, bananowiec. On ma takie przebarwienie na liściach. Trochę choruje, ale zobaczymy, może uda mi się go, słuchajcie, uratować. A tu, moi drodzy, też uratowana, dwuletnia. Słuchajcie, prawdopodobnie to jest cytrynka albo mandarynka, nie jestem pewien. Liście opadają, bo to jest, słuchajcie, normalne. To jest normalne. Bo jest taki okres, mamy tutaj drzewko cytrusowe. E, I tu mamy, słuchajcie, owocki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze był gdzieś szósty. Te liście mają opaść, także pozwólmy jej przejść stan wegetacji. Nie podlewajmy nad nie, nie podgrzewajmy. Temperatura siedemnaście stopni to jest dla niej optymalna. O, tu jeszcze, tu jeszcze może coś, coś tego będzie. O, widzimy, moi drodzy, tak wygląda drzewko. Tu jest moje mini Bardzo mini, mini. Akwarium. Tu też takie troszkę większe, ale na razie troszkę zaniedbane, mało rybek. Gdyż wiecie, miałem troszeczkę problemów życiowych. Ale nie martwimy się, lecimy dalej. A tu jesteśmy na korytarzu. No też, też bym to wszystko przeniósł do mieszkania, niestety dom nie jest z gumy. Buraczek czerwony. Tu już końcówka, że tak powiem, końcówka pomidorów koktajlowego. Tu widzimy owocki, które należy pozbierać. Słuchajcie, jak będą już żółte, można je zjeść. O, tutaj jeszcze, tu jeszcze coś, ale to już jest na tyle uschnięte, że, że to już by trzeba było dojrzewać. Tu mamy lima. Ten jeszcze ładnie walczy. Wszystko podlewam, ale nie przesadzam, bo tu jest dosyć duża wilgoć na, na korytarzu, wilgotność. Żeby on nie zgnił ten pomidor, ale staram się wietrzyć. Światło, żeby było, resztę natura se poradzi. Seler naciowy. Można to trzymać na dworze w zimę. Ja dałem troszeczkę, bo sobie urywam po listku. Do sałatek, do zupy. Tu też troszkę obwiśnięty, ale też widzimy, pomidorki się wybarwią. Nawet jakby przyszła jakaś zaraza, byśmy widzieli, że łodyga jest brązowieje, to urywamy w stanie zielonym. Ciepłe, spokojne miejsce. Nasłonecznionej nam ten pomidorek dojrzeje. No i tu kolejny. Tu już taki większy nawet dosyć mi się udało wyhodować. No i trochę palm. No taki kącik, moi drodzy. I tu troszkę uratowałem zielistek, słuchajcie. One niektóre jeszcze widzimy. Wcale nie chcą iść zimowe, tylko jeszcze kwitną. Tak to wygląda. Proszę, tu kolejne. Troszkę większe, jak mają tutaj system korzenia, możemy sobie urwać i sobie hodować już, chłopak, tak powiem, indywidualnie. I kolejne kwitnące. A tu mamy taki dzwoneczkowaty, słuchajcie, taka typowo zwisający kwiatek. To jest ta petunia chyba to się nazywa bodajże. Też ją tu uratowałem na zimowanie, gdyż też ona potrafi nam po roku odbić do góry, mimo że to kosztuje trzy cztery złote, ale każda roślina to jest życie, nie warto szybko. No i oczywiście anginka moja, moja fajna. Tu już nawet bodajże chyba były kwiatki, na któryś film pokazywałem. To jest wersja mini. Tu jest ta wersja już taka też troszeczkę biedna. No i oczywiście aloesy są bardzo zdrowe, warto je mieć.
Sok, drinki, oparzeń na skórę działa kojąco. Nawet do płukania gardła, moi drodzy. Tak samo jak grubosz. No, tu jakaś jeszcze, słuchajcie. Poziomka, moi drodzy, tyle. Ja Was pozdrawiam wszystkich, wszystkiego dobrego życzę. Miłego sezonu. Zaczyna zima iść. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam. Do zobaczenia. Cześć.